Zgubiony portfel, zniszczony samochód albo włamanie do mieszkania. Wszystko to oznacza duże nerwy, ale przede wszystkim straty materialne. Te straty pozwala ograniczyć ubezpieczenie.
Ubezpieczenia mają za zadanie chronić nas w przyszłości w przypadku wystąpienia jakiegoś nieprzewidzianego zdarzenia. Zakłady ubezpieczeń są strażnikami funduszu, na który składają się wszyscy klienci, z którego potem są wypłacane odszkodowania w przypadku właśnie zdarzenia zapisanego w umowie. Dbają także, aby zarówno wpłacane przez klientów składki, jak i wypłacane przez ubezpieczycieli odszkodowania były na odpowiednim poziomie.
Ubezpieczenie może również pokryć koszty leczenia lub pozwoli dodatkowo zaoszczędzić na starość, kiedy zakończymy aktywność zawodową.
Ubezpieczenia życie, na życie są bardzo istotnym segmentem rynku. Stanowią zabezpieczenie dla osób w przypadku zdarzeń nieprzewidzianych, na przykład utraty zdrowia czy nawet śmierci. Generalnie rynek dzieli się na dwie części, produkty typowo ochronne oraz produkty inwestycyjne.
Rynek ubezpieczeń majątkowych narodził się, kiedy grupy biznesmenów, chcąc uchronić się przed stratami finansowymi, zaczęły organizować sobie fundusz, z którego w przypadku jakiegoś nieszczęścia wypłacali pieniądze na pokrycie strat.
Zakład ubezpieczeń szacuje ryzyko, czyli prawdopodobieństwo wystąpienia danego zdarzenia. Na tej podstawie kalkuluje składkę i przyjmuje od swoich klientów właśnie składkę ubezpieczeniową po to, ażeby tym osobom, które mają szkodę, czyli to ryzyko ubezpieczone wystąpi, wypłacić odszkodowane.
Dziś system ubezpieczeń działa bardzo podobnie. Właściciele polis, opłacając składkę ubezpieczeniową, tworzą fundusz, z którego potem pokrywane są koszty ubezpieczeń zdarzeń.
Zakład ubezpieczeń, by to zapewnić, lokuje te środki. Gdzie je ulokuje, reguluje to ustawa ubezpieczeniowa. Na przykład do czterdziestu procent tych pieniędzy jest lokowane w akcje, do dwudziestu pięciu procent w nieruchomości.
Działalność systemu ubezpieczeń opiera się na założeniu, że właściciel dobra płaci firmie ubezpieczeniowej za przejęcie ryzyka za straty związane z określonym zdarzeniem. Jeśli takie nastąpi, firma ubezpieczeniowa wypłaca odszkodowanie, którego celem jest zniwelowanie straty.
Możemy ubezpieczyć praktycznie wszystko, od naszego życia czy zdrowia, po składniki naszego majątku, takie jak mieszkanie, samochód, ale także sprzęt elektroniczny. Mieliśmy do czynienia także z ubezpieczeniami nietypowych rzeczy, takich jak na przykład nogi. Nogi ubezpieczał u nas słynny piłkarz, były reprezentant Polski.
Ubezpieczenia są dziedziną tak skomplikowaną, że zakład ubezpieczeń prowadzący ubezpieczenia na życie nie może prowadzić innych ubezpieczeń osobowych lub majątkowych.
Polskie prawo zakłada, że zakład ubezpieczeń na życie nie może sprzedawać polis majątkowych i odwrotnie. Ale z reguły jest tak, że agenci ubezpieczeniowi mają możliwość reprezentowania obydwu tych zakładów ubezpieczeń, zarówno majątkowego, jak i życiowego. Tak więc gdy, gdybyśmy chcieli kupić szeroki wachlarz ubezpieczeń, zarówno życiowych, jak i majątkowych, z reguły możemy tą sprawę załatwić u jednego agenta.
Żeby zawrzeć ubezpieczenie, należy złożyć wniosek o ubezpieczenie. Po określeniu ryzyka firma ubezpieczeniowa podejmuje decyzję, czy dane ryzyko przyjmuje i za jaką kwotę. Jeśli zakład ubezpieczeń zdecyduje się na zabezpieczenie ryzyka, wystawia polisę, która potwierdza zawarcie ubezpieczenia.
Polisa ubezpieczeniowa powinna zawierać między innymi dane odnośnie ubezpieczonego, ubezpieczającego, przedmiotu ubezpieczenia, sumy, ube, ube, sumy ubezpieczenia, zapisów ogólnych warunków, na jakich podstawie to ubezpieczenie zostało zawarte.
Żeby otrzymać odszkodowanie, wypadek ubezpieczeniowy powinien być zdarzeniem niezawinionym przez ubezpieczającego się bądź zawiniony nieumyślnie. Wina umyślna zwalnia zakład ubezpieczeń z obowiązku spełniania świadczenia ubezpieczeniowego. Na dodatek ubezpieczający się w razie zajścia wypadku ma obowiązek zrobić wszystko, co możliwe dla zmniejszenia szkody.
W ubezpieczeniach autokasko z reguły zakłady ubezpieczeń wymagają od osoby, która zgłasza kradzież pojazdu, posiadania wszystkich kompletów kluczyków, które były do tego auta dołączone, a także dokumentów typu dowód rejestracyjny. W innym przypadku warunki takiej umowy przewidują, że zakład ubezpieczeń może odmówić wypłaty odszkodowania.
Z rynkiem ubezpieczeniowym związani są agenci i brokerzy. Agent działa w imieniu i na rzecz zakładu ubezpieczeń. Zawiera umowy ubezpieczenia lub pośredniczy w ich zawieraniu. Brokerzy ubezpieczeniowi działają w imieniu i na rzecz klienta wykupującego ubezpieczenie. Ich rolą jest wspieranie klienta zarówno gdy wybiera ubezpieczenie, negocjuje warunki, jak też w późniejszym procesie realizacji usług ubezpieczeniowych.
Agent działa w imieniu i na rzecz Towarzystwa Ubezpieczeń, broker działa na, w imieniu klienta bezpośrednio z zakładem ubezpieczeń. Jeszcze jedną różnicą jest to, że agent jest wpisany do rejestru agentów, broker jest wpisany do rejestru brokerów.
Działalność ubezpieczeniowa jest regulowana i nadzorowana przez Komisję Nadzoru Finansowego.
Weryfikujemy wszystkie podmioty profesjonalne działające na rynku jeszcze przed tym, jak one rozpoczną działalność, a później na dalszym etapie sprawdzamy, czy prowadzą takie podmioty działalność zgodnie z przepisami prawa.
Rynek ubezpieczeniowy jest jednym z najszybciej rozwijających się sektorów gospodarki. Stale zwiększa się liczba graczy i ofert na rynku, dlatego warto dokładnie przyglądać się ofertom, by wybrać najlepszą dla siebie.